Słuchajcie, staramy się pokazywać Wam różne, różne biznesy. Dzisiaj jesteśmy w Kartuzach. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podoba. Biznes oparty o prostą tak naprawdę formułę. Taki meleksik, który tu widzicie, który wozi turystów. Ile miejsc? Tu, gdzie ja jestem, 2, tu 2, czyli 4, czyli 5 osób. O, i tu mamy, zobaczcie, taki meleksik.
Zwiedzaj Kartuzy razem z nami.
Proszę uprzejmie. Muzyka, proszę głośniej.
Na każdą porę roku tak naprawdę są meleksy. Zimą też jeździmy, Mikołaja wozimy.
Pięknie. Zobaczcie, sześcioosobowy meleks.
Siema, witamy Bez kanału. Jak wiecie, jesteśmy teraz w Kartuzach. Przedstawiamy Wam ludzi, którzy zaczęli biznes. Skąd pomysł?
Natalia, zacznij.
Drineczki dla Was.
Dzięki.
No, w tym biznesie nie da się alkoholu <laughs> pić.
Lokalny, lokalny, słuchajcie.
Akurat w tym biznesie.
Może się przedstawcie.
No, jestem Łukasz, to jest moja żona Natalia.
Natalia Grąda, tak jest.
Tak. Skąd pomysł na taki biznes?
Pomysł wziąłem się właściwie z dwóch powodów. Pierwszy to taki, że przez wiele lat pracowałam w informacji turystycznej, więc z turystyką byłam związana tutaj z miastem, z Kartuzami.
Mhm. Mhm.
No i ludzie tak przychodzili, turyści do informacji turystycznej, a w naszym mieście atrakcje są troszkę rozstrzelone po całym mieście, więc daleko gdzieś tam dojść od jednego punktu do drugiego. Jak już na przykład coś zwiedzą z jednej strony muzeum na przykład, to już ciężko dojść osobom starszym na przykład do kolegiaty naszego też zabytku dużego.
Mhm.
No tak samo rodziny z dziećmi, tak? Dzieci no często narzekają, że nie chcą, już bolą nogi, nie chce im się iść, więc tak pomyśleliśmy, że może właśnie to
To będzie to.
Że to wypali, tak?
był tak, że to wypali.
A?
A drugi powód, no to właśnie dzieci nasze własne, osobiste. <laughs> Jak gdzieś podróżowaliśmy po różnych miejscowościach właśnie w Polsce, to też korzystaliśmy z tego typu usług.
Mhm. Okej, a powiedzcie mi, czy to jest wasz pierwszy biznes, czy robiliście wcześniej jakieś biznesy, czy jakieś w ogóle formy zarabiania pieniędzy poza etatem?
To jest taki pierwszy
Pierwszy biznes.
Tak, tak.
biznes.
Co czuliście? Jakby sam pomysł wpadł, no na pewno jest podniecenie, jest zawsze trochę adrenalinki, ale później, jak zaczęliście to wszystko ogarniać, załatwiać, zderzyliście się ze ścianą tych wszystkich przepisów, problemów, jakie są, co czuliście?
No w ogóle wydawało nam się nierealne to w naszej takiej małej miejscowości, aczkolwiek urokliwej i turystycznej jak naprawdę, ale
Mhm.
No jednak Kartuzy to stolica Kaszub i Od
Tak.
No nie da się ukryć.
2016 i
Tak, i gdzieś tam zaczęły się pojawiać takie myśli, warunki może też ku temu, bo nasza działalność to jest, środki są zakupione pozyskane ze środków unijnych, z projektu, więc
Okej, jak właśnie słuchacie, no mówiliśmy o tym, że biznes powstał bez własnego kapitału. Jak słyszycie, Natalia tu mówi, można pozyskać środki z różnych źródeł, a tu akurat był pomysł unijny, ale wróćmy trochę do tego, bo ludzie często trafiają na takie przeszkody, które gdzieś ich tam powstrzymują. Mają fajny pomysł na biznes, ale gdzieś może mi to nie wyjdzie, a może to za ciężkie, za trudne dla mnie, te urzędnicze sprawy. Jak żeście przez to przebrnęli?
znaczy, tak naprawdę my nie mieliśmy nic do stracenia, bo tak jak wspomnieliśmy, to były pieniądze z projektu, więc on był 100% finansowany.
nie musieliśmy żadnych swoich środków praktycznie przeznaczyć.
Nie musieliśmy właściwie tak swoich środków, więc gdzieś tam trudności, no to może w znalezieniu tego środka transportu.
Słuchajcie, jeszcze takie są różne lokalne tradycje, ja bardzo lubię je poznawać. Tu, na Kaszubach, lokalną tradycją jest zażywanie tabaki. Pokażemy Wam, jak to się odbywa.
Także
Tak. Jak tu widzicie, mamy tutaj kolę, która jest tuningowana i ze względu na to, na ich zajęcie nie mogą pić coli.
kto nie zobaczy, ten nikt nie znaczy.
<laughs> Tak, widzicie? Poproszę, ja też chętnie spróbuję.
Proszę bardzo.
Takie,
Słuchajcie, jestem też fanem tabaki. No właśnie, tylko że ta tabaka nie zawsze ze mną chce współpracować. Jeżeli ktoś tego nie zażywał, polecam. Dobra.
trzeba się powstrzymać od kichnięcia.
Tak, to nie można kichać. Nie jest to takie łatwe, nie? Ale damy radę. <laughs>
Że kierowca pić nie może.
Niestety, nie w tej branży.
Słuchajcie, jedziemy na wycieczkę.
Bierzemy misia w teczkę i lecimy.
Kierowca nie może jechać. A właśnie, ja chciałem się
Kierowca może jechać, <laughs> nie może pić.
Trudno.
Nie może prowadzić, <laughs> to pić.
Nie może pić.
Ja powiedz, bo widziałem już nieraz na Kaszubach kapelusz.
Tak.
To taki regionalny?
Tak, to jest taki symboliczny tutaj taki strój Kaszuba, tak? Ja mam tylko dzisiaj ze sobą kapelusz,
W ogóle jest to
Ja dopytam, ile macie meleksów?
ale mamy dwa meleksy.
Dwa.
dwa.
Czyli dwa za free.
Słuchajcie, co jest ważne, pracujecie normalnie plus biznes i jeszcze myślicie o innych inwestycjach, więc brawo dla Was. Słuchajcie, jedziemy na tą w końcu wycieczkę.
Tak jest.
Zdrowie Wasze.
Zdróweczko wasze.
Zdrowie.
Wasze zdrowie.
Może
Zdrowie.
Dobra, stuknijmy się.
stukniemy się
<laughs>
Jo!
A ja sobie może zażyję.
i widzimy się już w trasie.
No, no.
Pierwszy rok myśmy o 22 mieli.
Zobaczcie, jakie felgi. Zobaczcie, jakie felgi.
Na teren, człowieniu.
Ale dobrze.
No i słuchajcie, ruszamy. W Kartuzach jesteśmy. Część wywiadu widzieliście, a teraz kolejna część już na trasie. Troszkę Kartuzy wam pokażemy.
Na żywo. Full service.
Dobra, stój, stój!
Halo!
Tak, spójrz to zdrowie.
No to jedziemy.
Może zapuść muzyczkę.
O, no właśnie, też wy macie tutaj muzyczkę taką typowo kaszubską.
Mamy taką regionalną muzyczkę.
No jest bomba, słuchajcie, dopiero zaczynamy naszą podróż, a już zaczyna się robić ciekawie. Tak naprawdę poza takim turystycznym zwiedzaniem Kartuz staliście się alternatywą dla taksówkarzy.
Chłopaki skończą, my dokończymy też.
Czyli tak naprawdę ludzie dzięki wam mają możliwość przede wszystkim jechać
Z punktu A do punktu B.
meleksami z punktu A do punktu B, zamawiając sobie taką taksówkę. Koszt takiej taksówki, jak to wygląda u was?
To jest tak, że mieszkańcy bardzo często korzystają właśnie z tego typu usług, czyli przewieźć z punktu A do punktu B. I taki koszt to 10 zł.
Czyli za cały meleks, tak?
W rejonie tutaj, jeżeli chodzi o obszar Kartuz, tak?
Czy od osoby?
10 zł
Od osoby czy za
od osoby.
Od osoby, 10 zł od osoby.
A ja zapytam tu właściciela drugiego. Powiedz jeszcze raz, proszę, przedstaw się wszystkim.
Łukasz z Kartuz, Kartuzy Tour.
Łukasz, mamy pięcioosobowy meleks. I teraz ile godzinka kosztuje?
Godzinna wycieczka z przewodnikiem kosztuje, osoba dorosła płaci 20 zł. Dzieci płacą 10 zł, tak, za godzinę.
Za godzinę.
To jest taka godzinna wycieczka z przewodnikiem, opowiadamy najciekawsze rzeczy tutaj związane z Kaszubami, pokazujemy najciekawsze miejsca w Kartuzach. No i jak na razie każdy, kto jechał, wracał zadowolony, jak dojeżdżaliśmy na metę.
Czyli wy ogarnęliście sobie pieniądze z Unii.
Tak, dostaliśmy, napisaliśmy, żona napisała projekt, udało nam się, zdobyliśmy odpowiednią ilość punktów i otrzymaliśmy dofinansowanie z Unii Europejskiej.
Jaki proces jest? Długi?
Trwało to gdzieś pół roku.
Trzęsie, słuchajcie, ale nie przejmujcie się.
Pół roku trwało ten proces.
Pół roku.
Tak, tak.
Tylko?
Tak, 6 miesięcy.
Ile macie meleksów?
Mamy dwa meleksy, sześcioosobowe, całkiem no, z salonu, tak, że tak powiem.
Słuchaj, ile taki meleks kosztuje?
Taki jeden meleks kosztuje ponad 40 tysięcy.
40 koła. I teraz zobaczcie, czyli mamy dziennie, jeżeli przykładowo on jeździ, no bo zatrudniacie, tak? Na umowę zlecenie pewnie kogoś. Tak, chcemy pokazać osobom, ile mogą też zarobić, tak?
Tak,
Jeżeli taką działalność prowadzą, no to słuchajcie, 80 tysięcy, dwa meleksy za...
przez 2 lata, tak, jest taki warunek, przez 2 lata musimy prowadzić taką działalność, po 2 latach możemy tą działalność zamknąć.
A meleksy są nasze.
To jedziemy sobie tutaj piękną ścieżką, tam chłopaki troszkę chyba przestali się wywiadować na mocno. A my wracając, no, mówiłaś o konkursie, że był konkurs na pracę, na kreatywność ludzi, którzy mają różne pomysły. Wasz był jednym ze zwycięzców, dlatego dzisiaj możemy sobie pojeździć, pozwiedzać.
Tak.
Jak to później szło z tym załatwianiem? Okej, dostaliście zgodę na działania. Co robiliście dalej?
Tak, trzeba było założyć tą działalność gospodarczą. Po podpisaniu umowy z Urzędem Marszałkowskim, bo najpierw przeszliśmy jeden etap tutaj w Kartuzach dzięki Stowarzyszeniu Turystyczne Kaszuby, które pozyskują środki właśnie tutaj dla przedsiębiorców. To następnie po podpisaniu umowy z Urzędem Marszałkowskim dostaliśmy takie pierwsze finansowanie, bo to oczywiście nie było takie też piękne 100% finansowania, tak, owszem 75 tysięcy, ale na początek takie wyprzedzające tak zwane finansowanie 60 tysięcy. Natomiast resztę trzeba było wyłożyć, dołożyć. Natomiast po okresie gdzieś tam pół roku trzeba było też złożyć wniosek o drugie finansowanie. Trzeba było przedstawić wszystkie faktury, że kupiliśmy to, co zakładaliśmy we wniosku, tak, w umowie. Trzeba było się z tego wszystkiego rozliczyć i po zatwierdzeniu wszystkich uwag, bo też było kilka uwag, że trzeba było ponumerować na przykład pojazdy, bo było więcej niż jeden, że to ma być z prawej strony konkretnie, że na Meleksie muszą być dane osoby, które by otrzymała dofinansowanie.
Ło, teraz będzie trochę trzęsło.
Tak, tak, bo tu jesteśmy na starej drodze, <laughs> na podruku jedziemy.
Jedziemy fajną dróżką. Tak, ale w takich warunkach też się wywiady robi.
Tak jest, więc po spełnieniu tych wszystkich kryteriów, po uzupełnieniu wszelkich wniosków, otrzymaliśmy kolejną część tych 15 tysięcy. Więc tam tak naprawdę ryzyko było takie, że musieliśmy zamrozić swoje może też prywatne pieniądze, to 15 tysięcy czy troszeczkę więcej, a potem zostało to zwrócone, także na pewno bardzo korzystnie.
Dzisiaj, rozumiem, jesteście zadowoleni, że podjęliście w pewnym sensie ryzyko prowadzenia własnej działalności.
Tak, bo tak naprawdę kryterium jest takie, że musimy utrzymać działalność minimum dwa lata, tak?
2 lata, okej.
Więc okej, no zakładamy, że będziemy mieli dłużej, ale jest to też na pewno takie dla osoby, która rozpoczyna działalność, na pewno jest to też taki komfort, że no jeśli nie wypali, no bo tak może się zdarzyć, no to Można zamknąć działalność i to, co się zakupiło, no to już jest no twoje.
No tak, czyli jakiś kapitał mimo wszystko zostaje.
Tak.
To dobry, dobry sygnał. Mamy tu burzliwą dyskusję na temat
Nie?
Pojazdy to wymiana akumulatorów.
przepisów, jakie obowiązują w Polsce na temat pojazdów silnikowych.
Tutaj na Meleksie jest 6 akumulatorów galowych.
A przy okazji, czy na Meleksa trzeba mieć jakieś specjalne uprawnienie, żeby prowadzić?
Po 5 latach, 6 latach
Tak, prawo jazdy,
Tak.
musimy te
kategoria B.
O, widzicie?
akumulatory wymienić na nowe.
Także normalnie.
Czyli kto ma kategorię B, może coraz więcej pojazdów prowadzić.
Takiego jednego akumulatora około 1200 zł.
Tak, tak. Więc no jest to duży, dosyć duży pojazd, nie jest to rower, więc
Jedyna rzecz, która na
No i oczywiście pracownicy 5-6 lat.
no i wozimy ludzi, więc no
Oczywiście
przy dobrym użytkowaniu.
tutaj tak uprawnienia jak najbardziej przydatne, no i przepisy ruchu drogowego, nie?
No i ZUS, tak, ZUS, które musimy płacić.
Teraz ja wam chcę pokazać jedną rzecz. Dwa meleksy, 80 tysięcy. I teraz zobaczcie jeden numer. Już im się zwróciło. Tu, a propos Kartuz. Słuchajcie, jedna z najsłynniejszych, to nie bazylika, kościół.
Klasztor Kartuzjan, którzy przybyli tutaj do Kartuz, założyli swój klasztor. No i w tym miejscu, słuchajcie, tak naprawdę wiele ciekawych rzeczy się dzieje, a jeszcze wiele lepszych rzeczy będzie się dziać w momencie, kiedy sama plaża zostanie mocno zagospodarowana. Tak więc trzymajmy kciuki za Kaszuby.
Katedra. Pewnie podjedziemy pod nią. Jesteśmy w Kartuzach, przypominam. Ja jeszcze dopytam Łukasza, czyli Łukasz, jak dobrze rozumiem, podsumowując to, o czym rozmawialiśmy. Pół roku starań o dotację, dwa meleksy 80 tysięcy, które już się zwróciły, czyli na godzinę około 200 zł.
Dokładnie.
To już wy sami sobie, bo rozumiem, zatrudniacie kogoś na umowę zlecenie czy kogoś, to dowoli, prawda?
No tak. Tak, zatrudniamy uczniów, przeważnie stażystów i ci stażyści są zatrudnieni w Urzędzie Pracy, oni dostają pieniądze z Urzędu Pracy i dodatkowo zarabiają tutaj u mnie na Meleksie od dniówki. Zależy ile, jaki jest dochód z całego dnia, konkretny procent, pi razy drzwi,
I razy drzwi, ile może w ciągu miesiąca taki student zarobić?
około 3,5 tysiąca.
3,5 tysiąca student
Pracując 7-8 godzin.
pracując 7-8 godzin, tu w Kartuzach, słuchajcie. Nie wspomnę o zyskach, gdzie meleksy już się zwróciły i są pieniądze na kolejne meleksy, są pieniądze również na inne inwestycje, które pewnie sobie planujecie.
Tak, nie chcemy się zatrzymać tylko przy tych meleksach. Mamy w głowie kilka innych fajnych pomysłów, też związanych z turystyką. Także mam nadzieję, że niebawem zobaczycie moje nowe
Łukasz, a powiedz a propos Super, a powiedz a propos turystyki, co za nami jest tam?
rzeczy. A za nami jest kolegiata. To jest nasza perełka Kartuz. To jest dawny zakon Kartuzów, tam się znajdował.
Mhm.
Także zapraszamy do Kartuz.
Podjedziemy tam?
Łukasz, jeszcze myślę, że
Tak, podjedziemy tam.
Będzie okazja?
warto wspomnieć o tym, że niedługo to miejsce zostanie niesamowicie zagospodarowane, ponieważ macie te jeziora, które są w tej chwili oczyszczane i tak naprawdę za, nie wiem, kilka miesięcy zostaną przystosowane bezpośrednio dla osób, które będą chciały tutaj plażować. To będzie tutaj plaża miejska, z której będzie można korzystać, prawda?
Tak, zgadza się. Tutaj jesteśmy w trakcie oczyszczania tych jezior, bo mamy w Kartuzach 5 jezior. Także jesteśmy w trakcie oczyszczania tych jezior. Urząd dostał 45 milionów dofinansowania na oczyszczanie tych jezior, czyli za rok te jeziora będą już wszystkie czyste. I ma w tym roku powstać pierwsza publiczna plaża w Kartuzach. Także nie możemy się już doczekać.
Petera, zobaczcie.
Jestem prawie że w ludowym stroju, <laughs> tylko na głowie.
Zobaczcie Petera.
Siema.
Jaki ma piękny tutaj. Słuchajcie, ta czapka to jest typowo kaszubska.
Piękny cyganie.
Tak, widzicie już mnie od cyganów tutaj. Tak, tak.
A z tyłu wspaniała, słuchajcie, wspaniała katedra.
No,
Koniecznie, koniecznie tą katedrę w Kartuzach, na Kaszubach musicie zwiedzić. Dobrze, kochani, my mały postój zrobiliśmy i jedziemy dalej. Słuchajcie, zbliżamy się zachód słońca. Jedziemy wzdłuż jeziorka.
Mamy też tych ścieżek teraz rowerowych.
Ja nawet nie wiedziałem, że melex to jest jak terenowe auto.
Trochę są tak skonstruowane właśnie, że wiadomo, jak to troszeczkę interpretować, bo jest zapis, że pojazd silnikowy, wykluczenie, że na przykład do
Zobaczcie, normalnie w lesie śmigamy. Elektryczne to jest melex. To jest elektryczne.
Tak, to jest
Jakie są
lasu wjechać nie
pojazd elektryczny.
koszty?
możemy na te leśne ścieżki, ale
Koszty prowadzenia waszej działalności.
Tak.
tak jak jedziemy teraz, taką drogą też leśną, ale która jest gminna, to możemy.
Jedyną rzeczą, która nas będzie kosztowała już niedługo, bo to są, tak, przypomnę, to one są dwuletnie, to są dwuletnie pojazdy.
To nie ma problemu, nie?
To wymiana akumulatorów. Tutaj w tym Meleksie jest 6 akumulatorów żelowych.
a przy okazji, czy na Meleksa trzeba mieć jakieś specjalne uprawnienie, żeby prowadzić?
Tak, prawo jazdy, kategoria normalnie.
Po 5 latach, 6 latach musimy te akumulatory wymienić na nowe. No i koszt takiego jednego akumulatora to około 1200 zł.
Więc no jest to duży, dosyć duży
Także to jest
<laughs>
pojazd, jest to rower, więc
jedyna rzecz, która
No i oczywiście
Po
nas będzie kosztowała.
pracownicy.
5-6 latach dopiero, tak?
Tak.
wozimy ludzi,
Oczywiście
Przy dobrym użytkowaniu.
więc uprawnienia jak
pracownicy ZUS.
No i ZUS, tak.
najbardziej przydatne, no i przepisy ruchu drogowego.
ZUS, który musimy płacić co miesiąc.
Słyszeliście? Takie koszty niskie. Więc ja mogę wam tylko powiedzieć, ja nie wiem, czy Konrad,
Załatwiali, nie wiem też o co pytać, no bo pierwszy raz mam do czynienia z
No.
ja nie wiem, czy my sami nie pomyślimy o tym.
ale na pewno Natalia na pewno nam opowie.
Słuchaj, no powiem Ci, że tym bardziej, wiesz,
Zainwestować. Inwestujemy w różne przecież rzeczy, czy nie zainwestować?
tak. Słuchaj, ja myślę, że pierwszą kwestią to jest znalezienie kogoś, kto napisze dla nas taki projekt unijny.
I tak naprawdę, słuchajcie, tym bardziej, że te pieniądze są w bardzo dużych ilościach rozdawane co roku, tak?
Łukasza poprosimy.
W zależności od tego, na jakie projekty.
Skarbnik
Myślę, że wielu ludzi może skorzystać, tym bardziej w mniejszych miejscowościach, gdzie są problemy z pracą, gdzie macie dookoła jakieś tam piękne miejsca, które warto zwiedzać, tak?
napisać dobrze wniosek, się wyróżniać. No i też kolejność jakby oddawania, zgłaszania też miała znaczenie.
Warto pokazać turystom. No i macie ku temu jakąś możliwość, tak?
To są, no właśnie w takich miejscowościach jak, inaczej, w takich miejscach jak Kartuzy, no bo mamy Kartuzy, ale są piękne okolice. Rozumiem, że, Łukasz, takie pytanie.
Chyba 10 dofinansowań było, a prawie 50 było złożonych.
Rozumiem, że Meleksem również możecie zwiedzać, pokazywać okolice?
Tak, ja jeżdżę nie tylko po Kartuzach.
Bardzo dużo. Tak,
Jeżeli jakiś turysta zechce sobie pojechać poza Kartuzy, to nie ma żadnego problemu.
i duża część osób no, spełniała, miała taką odpowiednią liczbę punktów, no ale w tym momencie też
Do 10 kilometrów poza Kartuzy jestem w stanie jeszcze z turystą pojechać, nie ma problemu.
A słuchaj, Łukasz,
została
Taki jeden meleks
wspominałeś
kolejność zgłoszeń, więc ludzie już w nocy wstali i zajmowali kolejki.
jest w stanie przejechać 100 kilometrów, także nawet do Gdańska mogę dojechać, nie ma problemu.
coś, że...
Kryterium jest takie, że musimy utrzymać działalność minimum 2 lata, tak?
No słuchajcie, miejsce jest piękne, niesamowicie robi wrażenie.
Więc okej, my zakładamy, że będziemy mieli dłużej, ale jest to też na pewno takie tak, no to jest nasz
Tym bardziej kolegiata, do której właśnie się w tej chwili zbliżamy. I za chwileczkę będziecie mieli okazję ją zobaczyć.
Zobaczcie, to mamy.
taki akropol, <laughs> można powiedzieć. Kolegiata, kościół poklasztorny, klasztor zakonu Kartuzów, dzięki którym pochodzi nazwa miasta, naszego miasta Kartuzy. <clears throat> Zakonnicy właśnie tutaj urzędowali, natomiast w tym domku, czyli tak zwanym eremie, tutaj mieszkali zakonnicy. Każdy w oddzielnym takim domku, w takiej celi, bo ich życie właśnie było w takim odosobnieniu, odizolowaniu, w ascezie. Na tym polegało życie zakonu Kartuzów. Nie mogli ze sobą rozmawiać, pozdrawiali się właśnie tylko memento mori, taką maksymą. Także bardzo ciężkie, trudne warunki, by się wydawało.
No i przy okazji żeśmy się dowiedzieli ciekawej historii, skąd się wzięła nazwa i jak to wszystko wyglądało.
Dojechaliśmy, słuchajcie, pod katedrę, zakon. Nie będę wam tutaj, słuchajcie, o tyle jest słynny, że dach jest w kształcie trumny. Ale co najważniejsze, turyści, którzy korzystają z ich pomysłu na życie, mogą zwiedzać sobie. Oni zarabiają, a turyści korzystają. Ty możesz również w swojej miejscowości, w której jesteś, może masz piękne widoki, możesz takiego meleksa zdobyć z Unii Europejskiej pieniądze. Po 2 latach jest twój. Musisz przez 2 lata prowadzić działalność.
Więc ile chcesz, możesz mieć takich meleksów. Będziemy pokazywać takie biznesy i różne inne, nie tylko tradycyjne, online biznesy. Biznesy z minimalnym wkładem, z zerowym wkładem. Czasami może i ten wkład będzie większy, ale będziemy Wam pokazywać możliwości, bo dziś Wy tego potrzebujecie. Więc zapraszamy Was do obserwowania kanału bez kanału. Biznes bez kanału. Nasz wywiad z Łukaszem i z Natalią dobiega końca. My jedziemy zwiedzać Kaszuby wieczorem, ponieważ zachód słońca właśnie się zbliża. Za nami wspaniała katedra, którą polecamy Wam wszystkim. Wam polecamy, żebyście się interesowali biznesami. Czy ten biznes troszkę odmienił wasze życie?
Na pewno. Nasze życie na pewno jest bardziej kolorowe, intensywne, które daje na pewno jakieś źródło dochodu.
Tak? Nie żałujemy niczego.
W dwóch zdaniach, co byście zaproponowali widzom, którzy również pracują na etacie? Przecież każdy z nas chyba pracował na etacie. Co byście, bo wszyscy widzą dziś biznesy online, inwestycje, kryptowaluty. My dziś mamy biznes tradycyjny. Wy pracujecie, jednocześnie rozwijacie biznes na swoją przyszłość, inwestujecie pieniądze na swoją przyszłość, dajecie pracę innym. Co byście wy dziś tak w dwóch zdaniach tylko powiedzieli widzom, żeby się może nie bali? Co byście powiedzieli?
No, po prostu trzeba mieć marzenia i o nie walczyć i tyle. Dążyć do celu, tak, mieć cel i do niego dążyć, ale czuć to po prostu, co chce się robić, bo jeśli nie czujesz, to nic z tego nie będzie.
Korzystać.
No niestety, nie bać się, przede wszystkim się nie bać.
I nie bać się. A pewnie się baliście, co?
Jeśli... Oczywiście był strach, jak to będzie, bo i pracujemy, mamy dzieci do utrzymania, coś nie wyjdzie, musimy 2 lata utrzymać działalność, jakby nie było, tak, z projektu. Nie możemy na zimę na przykład zamknąć tego i tylko na sezon otwierać. Musiały być pieniądze, żeby opłacić ZUS-y i tak dalej. Więc na pewno było ryzyko, był strach, ale była też i ogromna przyjemność i jak się wierzy w to, co się robi, to tylko to robić.
Najważniejsze, oni we dwójkę się wspierają bardzo mocno. Wy też się wspierajcie, nie kłóćcie się w życiu. Słuchajcie, dążcie do tego, żeby zwiększać swoje dochody, żeby dywersyfikować swój portfel, bo o to właśnie chodzi. Zapraszamy Was na nasz kanał. Dziś, tak jak powiedzieliśmy A, to mówimy B. Pokazujemy Wam biznes tradycyjny, ale biznes, który potrzebuje po prostu zaangażowania waszego, ale zero wkładu finansowego. Więc Bądźcie otwarci na świat, na propozycje, na biznesy. Zapraszamy Was do obserwowania kanału Bez Kanału, Biznes Bez Kanału, który prowadzimy Piotr z tyłu, Konrad, Patryk na Filipinach, a dzisiaj naszymi gośćmi była Natalia, Łukasz, właściciele biznesu w Kartuzach na Kaszubach, Meleksy.
Kartuzy Tour.
Kartuzy Tour.
Pozdrawiam.
Oznaczymy, zgłaszajcie się do nich, jak będziecie na
Zapraszamy do Kartuz.
I walczcie o marzenia.
Kaszubach, do Kartuz.
Po prostu.
Walczcie, słyszycie? Walczcie o marzenia. Trzymajcie się. Pozdrawiamy Was serdecznie ze wspaniałych Kartuz.